Nie wysłałam jeszcze. Poszłam na pocztę, chciałam wysłać. I to kupiłam, bo mi wcisnęła w okienku baba na poczcie. Zobacz. No śmiechu kurwa wałek. Tłuczek do mięsa. Kurwa. Szczotę do butelek. Mycia. Po mleku i po śmietanie. Kurwa. Odświeżacz powietrza. Kurwa. Farby szkolne. Farby szkolne kupiłam. I kurwa patrz co kupiłam. I na uszy dla dziecka kupiłam. Mikołaja. Kurwa czujesz? To jest poczta, to jest chuj nie poczta. A jakie płyny są do mycia naczyń?
Do mycia podłogi.
A do szyb jest, do czyszczenia szyb?
Też.
Też? O widzisz, to super. A do drewna jeszcze jakiś ten balsam?
Też są, tak, są do drewna.
Popatrz, wszystko jest.
Coś jeszcze?
I kostka do ubikacji też jest.
Też jest, tak.
O widzisz, no to cudowna rzecz. A spożywka? Łyżki, szampony, grzebienie, okulary, slipy, wszystko. Koła, pontony, kremy, bajery, wszystko można kupić na Poczcie Polskiej. Normalnie jak na bazarze.
Znaczy się, wie pani co? Książeczki mamy w tej chwili takie malutkie.
To bajeczki są?
Tak, takie bajeczki, to są takie z tymi grubymi kartkami dla małych dzieci.
No właśnie o to mi chodziło. Super, tak, tak, tak.
I mamy gry, a zabawek nie mamy.
Jakie gry? Jakie gry? Jakie?
Gry mamy planszowe.
Aha, planszowe. A Chińczyk jest? No i to tak dojdzie do tego wszystkiego, że niedługo będzie kurwa na poczcie, co? Kalafior będzie można kupić. A w warzywniaku będziemy kurwa listy wysyłać. Listy, kartki, pocztówki, paczki.
Myśli pani, że do tego może dojść?
No to jak najbardziej, zobaczysz.
Nie, Chińczyka nie mamy.
Aha. A monopol?
Zaraz mamy. Grzybobranie mamy, warcaby, pocztę małą mamy.
Grzybobranie, super. O czym jest ta gra, ta grzybobranie?
Super. Tam są takie dwa koszyczki, takie grzybki w środku się rozkładane na planszy. No i się tutaj kostką się zbiera te grzybki po drodze.
Super. To dla dzieciaka od ilu lat? O, niedługo to się wibratory będzie można kupować na poczcie, niż w aptece. W sex shopach. Pani ci podbija list, buch, a i spod szuflady wyciąga wibrator.
No, nowiutkie na baterię. Kupuje pani? Japan. Made in China. A dla dziewczynek jest coś, jakaś gra?
Tu jest modelki na wybiegu. Tam są takie kartoniki i można...
Co tam jest? Że co tam jest?
Kartoniki takie w środku i można różne stroje układać.
Domestos jest?
Tak, Domestos, Ajax.
A jak a mydełka też są?
Też są.
Papier toaletowy jest?
Tak, szampon.
O, jaki szampon?
Natura. Joanny.
A coś na łupież jest? Jaki szampon?
A co na tej poczcie jeszcze tam było?
No jak to, co na tej poczcie było? Dziecko weszło w ponton i zaczęło tak, jakby był na wodzie. Stary oglądał slipy i przymierzał se do jaj, a ona okulary te słoneczne zakładała na mordę. I tak było kurwa na poczcie. Chyba się wybierają kurwa na majówkę. No bo to przecież kurwa pojęcie ludzkie przechodziło, co na tej poczcie się kurwa działo, aż awantura powstała.
Nie można, bo poczta nie handluje żywnością.
A co, a w ogóle, a zabawki?
Ale z kim ja rozmawiam, przepraszam?
Zenia.
Proszę?
Zenia ze szkoły.
Jaka Żenia?
Koleżanka.
Boże, a z kim pani chce rozmawiać?
Nie poznajesz koleżanki? O, ale śmieszne.
Nie.
Co wy odstawiacie? Chocki, klocki, co to jest? Poczta, kurwa, czy bazar? No i zaczęli się szamotać. On złapał starego emeryta i chciał go o glebę, a stara zaraz wyszła z laską, bo to jego żona siedziała obok na krzesełku, bo miała nogę chorą i chciała go bić laską po plecach. Tego co wszczął awanturę.